Siemano, to znowu ja, bo tak się zdarzyło, wydarzyło, że a propos tych chemtrailsów, które poruszyłem, o których mówiliśmy w tym ostatnim filmiku o Słońcu i Księżycu, to zauważyłem dzisiaj, że na niebie coś się dzieje i poleciałem popatrzeć, poleciałem i jak widać u mnie chemtrailsowo-demontrailsowe chmury mają się bardzo dobrze. Ale wydarzyła się pewna bardzo ciekawa rzecz i to właśnie wam mam zamiar pokazać. A schowaj ty się. Zobaczcie, leci samolot. Leci samolot, cofnijmy. On jest tam. Tu jest słońce, tam leci samolot. I uwaga. Patrzcie, patrzcie na to. Dwie smugi rzucają cień. Spójrzcie, jaki rozstaw pomiędzy tymi smugami. I przede wszystkim zobaczcie, jaka jest długość cienia przed nosem samolotu. Tak? Zapamiętajcie to. Żeby taki cień mógł powstać na tej zawiesinie, na tej chemtrailsowo-demontrailsowej chmurze, jak weźmiecie sobie latarkę, czy co tam chcecie, i spróbujecie zrobić taki eksperyment, to nie ma zmiłuj się. Taki cień może wam powstać tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli źródło światła będzie pod tą smugą. Tak? Ja zrobiłem taki eksperymencik i zaraz go zobaczymy. Ale najważniejsze jest ta długość tej smugi. Pamiętajcie o tym, bo zaraz będzie się działo coś fajnego. Leci sobie samolocik, leci. I co jeszcze? I jak widzicie, tak, samoloty rejsowe przemieszczają się na wysokości mniej więcej około 10 km nad ziemią, tak? I to, bo jak wiecie, ja uważam chemtrails niestety za taką samą ściemę jak płaski model Ziemi, tak zwany AE.
Wiem, że wielu z Was lubi chemtrailsową teorię spiskową, ale ja jej niestety nie uznaję. Z moich obserwacji wynika zupełnie co innego. Te smugi powstają z innych powodów. Poza tym one nigdy nie opadają na ziemię, ale zawsze wznoszą się do góry, tworząc właśnie takie chmurne zawiesiny. Czyli nie idą na dół na ziemię, tylko idą, wznoszą się do góry. No ale to nie będę na to naciskał. Możecie tam sobie wyznawać, co tam chcecie, ja nie mam nic przeciwko temu. I leci ten samolot, leci i rzuca taki cień. Patrzymy i zobaczcie, co się będzie działo. Ten cień, on się będzie wydłużał i to drastycznie. Tak, zaraz pokażę Wam taki mały eksperyment, jak na szybko zrobiłem, trzęsącymi się rękoma. Widzicie, tu się kończy ten cień, on już jest dużo, dużo dłuższy niż był wcześniej. O, i tutaj ja rzuciłem sobie na sufit takie dwie smugi. Tak, żeby takie coś, taki cień mógł powstać na suficie, no to wiadomo, że źródło światła musi być pod spodem. I teraz patrzcie, co się będzie działo z tym cieniem przed nosem samolotu, jak ja oddalam i przybliżam latarkę, czyli słońce. Widzicie? Cień się wydłuża, cień się skraca. Odjeżdżam z latarką, cień się wydłuża. Przyjeżdżam z latarką, cień się skraca. I patrzymy dalej. Widzicie? Już jest dużo dłuższy, ale to jeszcze nic. Mgliście, nieprzejrzyście. Ledwo widać ten samolot. Leć, leć, leć. Przewiniemy trochę do przodu. O, zobaczcie teraz, co się dzieje. Amerykańska sprawa. O, patrzcie, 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 patrzcie. Widzicie to? Jaka jest długość tego cienia? A wróćmy no na chwilę do tego. O, a patrzcie, jak się zaczynało. Ledwo, ledwo tu trochę przed nosem było. Tak, a tutaj już mamy taki potężny cień. Toż ty siok, niesamowite. I patrzcie, ja mam tyle godzin mam obserwacji przecież za sobą, ale tak dobrego cienia jeszcze nie widziałem.
Pełen odjazd. Gdzie to słońce może być, żeby zapadać taki cień? Tak, i zaraz, zaraz jeszcze zobaczymy dwa samoloty, które żadnego cienia nie dadzą. Dwa albo trzy, nie pamiętam. O, zobaczcie, olbrzymi ten cień. Tutaj już nie ma takiej chmury, żeby on tam ładnie, ale to już bardzo, bardzo, bardzo się wydłużył. I tu leci kolejny samolocik. I ten nie zostawia jakiegokolwiek cienia. Czyżby jakaś była różnica pomiędzy <clears throat> 10 km w te, a 10 km we w te dla Słońca oddalonego o 150 milionów kilometrów? Tamten samolot leciał z tej strony Słońca, a ten leci z tej strony Słońca. Tamten rzucał potężny cień, a tamten nie. Tu znowu leci tak identyczny jak tamten, tyle że w drugą stronę, tak? W stronę Słońca. I zero jakiegokolwiek cienia. Nic się nie dzieje. Leć, samolot, leć. O. Tam jest słońce, tu jest samolot, a tamten leciał tutaj. Tu mamy kolejnego waszego chemtrailsa, który też jest poniżej tej chmury leci, poniżej tej zawiesiny wielkiej. I on tak samo nie daje jakiegokolwiek cienia. O, teraz to widać. Zero cienia. Słońce już się tam schowało za chmurami. Niestety lipa była. Te chmury fajne, wysokie, to by się fajnie zadziało, ale tamte za niskie. I już była kicha. O, a tutaj dla przypomnienia tamten z tym cieniem. Niesamowity. No i to chciałem wam pokazać tak na szybko, na bieżąco. I dzięki, dzięki. Jutro postaram się wstać na wschód słońca, bo to już będzie chyba ostatni. Już więcej słońca nie zobaczę. Albo już go nawet nie będzie widać. No to pa, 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 pa.